Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu i dzisiaj porozmawiamy o właścicielach studiów treningowych, którzy otworzyli swoje placówki i od rana do wieczora prowadzą treningi, zajmują się wszystkim, sprzątaniem, rozliczeniami i mają wszystkiego po dziurki w nosie. Jeżeli należysz do tych osób, to musisz wysłuchać naszego dzisiejszego odcinka. Serdecznie zapraszamy. Dobrze, i przechodzimy do konkretów. Mamy dzisiaj bardzo dużo do powiedzenia, więc lecimy. Dzisiejszy odcinek podzieliliśmy na 4 etapy. Pierwszy etap to jest operacyjny, czyli dzisiaj od rana do wieczora prowadzicie treningi, ogarniacie wszystko w waszych studiach, gasicie pożary i tak dalej, i tak dalej. Ja też się znajdowałem w tym etapie, więc dokładnie powiem Wam, co zrobić, żeby z niego wyjść i przejść do etapu drugiego. I teraz drugim etapem jest tak zwany etap procesowy, czyli dzisiaj tworzymy procesy, czyli spisujemy na kartce to, co działa, żeby dostarczyć odpowiednią wartość osobom, które do nas przychodzą. Jeżeli już ustalimy procesy, będziemy mogli zatrudnić trenera, więc przechodzimy do etapu trzeciego, gdzie będziemy tworzyć strukturę organizacyjną, czyli będziemy naszym specjalistom, których zatrudniliśmy, oddawać odpowiedzialność. Czwarty etap, stajecie się właścicielem i możecie dalej myśleć nad rozwojem tej firmy, nad nowymi projektami i nad kapitałem, czyli w co inwestujecie, żeby za jakiś czas po prostu nie mieć sobie równych. Więc możemy przejść do etapu pierwszego. Panno Magdaleno, pamiętasz ten etap, jak ja jeszcze pracowałem na sali treningowej od rana do wieczora?
Tak, pamiętam. Ciężko było się z niego wyciągnąć.
No i obstawiam, że tak jak powiedziałem wcześniej, większość właśnie trenerów, właścicieli studiów treningowych jest na tym etapie. A wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Bo dzisiaj, jeżeli pracujemy, no to zarabiamy, czyli widzimy tak naprawdę te cyferki na koncie, no bo jednak sprzedajemy swoją godzinę, no i już mamy gratyfikację za to, co robimy. Dlatego tak ciężko jest zejść.
Pamiętam, to też był twój argument wtedy.
Tak, ja nawet pamiętam, jak ci mówiłem jeszcze, że mogę zejść z kilku godzin, bo dalej będziemy w stanie na przykład jeszcze się utrzymać. Pamiętasz to?
Tak.
No i obstawiam, że właśnie większość właścicieli studiów treningowych tak ma. A dlaczego? Bo nie ma żadnej strategii, jeżeli chodzi o rozwój tego miejsca. Czyli dzisiaj otwieramy i tak jak otworzyliśmy, tak w tym zostajemy. I to jest najgorsze, co może być. No bo teraz zobaczcie, jeżeli otworzycie placówkę, no to nie zmienia się nic.
Poza tym, że macie placówkę.
Tak? Większa odpowiedzialność, większe koszta
Większe koszta.
Więcej stresu.
Tak, i teraz odpowiedzcie sobie na pytanie, czy nie lepiej było zostać albo w jakimś innym studiu treningowym na ryczałcie, albo gdzieś na siłowni. Pracujecie, robicie treningi, dostajecie hajs, wychodzicie, macie tak naprawdę wszystko w 4 literach. A jeżeli otworzycie studio, no to już jest ta odpowiedzialność, że wy musicie pod koniec miesiąca zapłacić czynsz, rachunki i tak dalej, i tak dalej. Więc to was zmusza do tego, że wy więcej pracujecie. I czy to jest tego warte? Sami musicie sobie odpowiedzieć. Ja przede wszystkim otwierając studio treningowe miałem cel taki, żeby zbudować team, który będzie ze mną pracował i ze mną dostarczał taką wartość, jaką ja w tamtym momencie przekazywałem moim podopiecznym. I uwierzcie mi, że naprawdę ja nie skupiałem się na tym, żeby nie wiadomo od razu ile zarabiać, ale skupiałem się na tym, że chciałem mieć swój zespół.
Czyli chciałeś po prostu zbudować społeczność.
Tak.
Społeczność RESKAteam. Dobra, bo trochę odbiliśmy od tematu, przejdźmy do konkretów.
Mhm. Czyli wracamy do etapu pierwszego, czyli etap operacyjny, jak od rana do wieczora prowadziłem te treningi. Tak?
Tak.
Czyli otwieram studio, od rana do wieczora prowadzę treningi, no bo w głowie cały czas mam taką myśl, że muszę zapłacić rachunki.
Dokładnie.
No i teraz pojawia mi się kolejna myśl, że fajnie by było zatrudnić trenera. Tylko teraz bym troszeczkę inaczej do tego podszedł. A dlaczego? No bo wtedy zatrudniając trenera, po prostu oddałem mu kilku swoich podopiecznych, no i powiedziałem: działaj. No i wiesz, z czym to się wiąże?
I co się stało?
Dzisiaj już nie pracujemy razem.
I jeden podopieczny był rozwalony, prawda?
Tak, tak było.
Więc nie róbcie tak.
Dokładnie. Polecamy, żeby przede wszystkim podejść do tego troszeczkę z głową. No i teraz zobaczcie. Przechodząc do tego etapu pierwszego, no to co ja bym teraz zrobił, żeby wyjść z tej operacji, czyli żeby zmniejszyć ilość godzin na sali treningowej na rzecz tego, żeby zająć się rozwojem naszego miejsca treningowego. Pierwsze co, no to na pewno polecam, żebyście sobie na 2026 rok,
Zawahałeś się, zapomniałeś, jaki mamy rok.
trochę tak, żebyście napisali sobie, jaki będziecie mieć cel miesięczny. No bo teraz zobaczcie, obstawiam, że słuchają nas trenerzy. Jeżeli dzisiaj masz jakiś swój plan treningowy, no to masz też jakiś cel. Jeżeli dzisiaj prowadzisz podopiecznych, no to powinieneś mieć z nimi również jakiś cel. Jeżeli dzisiaj prowadzisz studio, no to również powinieneś mieć cel. Po co w ogóle prowadzisz to studio?
No i ja teraz polecam, żeby na początku wybrać jedną rzecz i nie róbcie czegoś takiego, że robicie sobie, nie wiem, cel strategiczny na ten rok, że będę robił jedną, drugą, trzecią, czwartą rzecz, tylko wypiszcie sobie jeden cel na jeden miesiąc. Dlaczego? No bo ostatnio nawet rozmawialiśmy z Madzią, że ludzie zazwyczaj piszą sobie taki cel, że od razu chcieliby na przykład zarabiać 30 tysięcy. Ale teraz my musimy mieć jakieś taktyki, jakieś rzeczy, które będziemy musieli wykonywać z tygodnia na tydzień, żeby na początku zarobić 10 tysięcy. Kolejno wchodzimy na wyższą górę, musimy robić coś więcej, coś lepiej, żeby zarabiać 15-20 tysięcy. Dlatego polecamy, żeby te cele były miesięczne i cele również tygodniowe. To mówiliśmy na konferencji, pamiętasz? Że mamy te kamienie milowe, czyli cel tygodniowy musi być. No i tak oczywiście też polecamy, żebyście działali z waszymi podopiecznymi. My tak działamy w naszej aplikacji, że mamy tydzień zerowy, patrzymy, ile dzisiaj możemy wymagać od tego podopiecznego. Później po tym tygodniu wyznaczamy cel tygodniowy, robimy podsumowanie. Za chwilkę też Wam powiemy o podsumowaniach waszych, żebyście wiedzieli, na jakim etapie jesteście. No i wyznaczamy kolejny cel tygodniowy. No i teraz tak, przychodzi ten styczeń 2026. Fajnie by było, gdybyście mieli ten cel, czyli w jakim kierunku wy w ogóle zmierzacie. No i teraz, Panno Magdaleno, mamy ten cel, zakładamy miesięczny, czyli chcemy zejść z ilości godzin. I pamiętasz, co ja robiłem? Przede wszystkim miałem ciebie i ty byłaś osobą, która jakby nadzorowała to, co ja robiłem i zadawałaś mi pytanie, czemu w ogóle ty to robisz? Czyli widzicie, teraz polecam, żebyście mieli kogoś takiego, kto będzie wam mówił hola, hola Dominik, ale umawialiśmy się w ten sposób, że tego nie robisz albo tak robisz. Czyli teraz zobaczcie, jeżeli zakładamy, wyznaczycie sobie cel, czyli mamy cel tygodniowy, że robimy jedną, drugą, trzecią rzecz, zakładamy i wy wiecie, jak to będzie. Na początku jeden, drugi tydzień będziecie to trzymać, ale później znowu poczujecie, że idzie koniec miesiąca, rachunki trzeba zapłacić, więc będziecie znowu więcej pracować. Tak jest?
Tak jest.
Tak, dlatego musicie mieć taką osobę i to obstawiam, że to może być nawet ktoś najbliższy, dziewczyna, chłopak, nawet ktoś z rodziny, kto będzie nadzorował wasz cel. Dlatego właśnie podopieczni przychodzą do was, do trenerów, żebyście wy nadzorowali ich cel. Wy im pokazujecie palcem, w jakim kierunku oni mają pójść, ale uwierzcie mi, że jakbyście ich zostawili, no to oni, mało kto w ogóle by zrealizował ten cel. Więc oni potrzebują teraz osoby, która będzie was wspierała na tej drodze. I teraz właśnie dotykam Madzie, no bo to ona przyczyniła się do tego, że Reska dzisiaj jest w tym miejscu, gdzie jest. Więc wyznaczamy cel i potrzebujemy kogoś, kto będzie nadzorował to, co robimy. Jeżeli nie znajdziecie takiej osoby, no to możecie sobie raz w tygodniu zrobić taki blok, w którym będziecie to kontrolować. Ja jeszcze jak nie znałem Magdy, no to pisałem swój pamiętnik. Czyli raz w tygodniu, pracując od poniedziałku tak naprawdę do niedzieli, jak pracę zaczynałem w poniedziałek o godzinie 6, a kończyłem w niedzielę o godzinie, nie, przepraszam, do soboty o godzinie 18, kładłem się spać, wstawałem w niedzielę godzina 14, jadłem obiad, to po obiedzie pisałem swój pamiętnik i tam właśnie zaznaczałem rzeczy, które robię, które doprowadzają mnie do tego, że za chwilkę będę miał swoje studio, bo wtedy jeszcze studia nie miałem, tylko byłem menadżerem fitness, no to wiedziałem, w jakim kierunku muszę podążać i również zapisywałem rzeczy, których po prostu nie chcę robić. No i dzięki temu właśnie taki pamiętnik był dla mnie taką kropką nad i, bym to powiedział, i pokazywał mi, w jakim kierunku powinienem zmierzać, żeby zrealizować ten swój cel. I tutaj kropka. Czyli polecam, żeby tak robić, żeby wyjść z tego etapu pierwszego. No i teraz jak przechodzimy do etapu drugiego, no to to jest etap procesowy, czyli tak zwany bob budowniczy. I tutaj, Madziu, możesz powiedzieć trochę więcej, jak poznałem Ciebie i byliśmy na tym etapie drugim i oddawałem Tobie odpowiedzialność, jeżeli chodzi o media społecznościowe. Pamiętasz?
Tak.
No i jak to wyglądało? Jak tworzyliśmy razem ten proces?
Siedziałeś przy mnie i patrzyłeś, jak robię.
Nadzorowałem. Nadzorowałem, podpowiadałem.
Tak i było, a dlaczego to jest tak? <laughs> Dlaczego nie tak? Ale w końcu doszliśmy do porozumienia i zaczęliśmy robić to razem.
Teraz bym to nazwał troszeczkę inaczej, tak zwany etap wdrożeniowy, plus oddawałem Tobie odpowiedzialność, przekazując ją z tygodnia na tydzień, czyli siedzieliśmy cały tydzień razem, pokazywałem Tobie, jak to wszystko fajnie powinno wyglądać. Przychodził ten etap rozliczeniowy, czyli pod koniec tygodnia mieliśmy podsumowanie, co warto by było poprawić, żeby to było jeszcze lepsze. No i tak z czasem jakby schodziłem, schodziłem, schodziłem z tych godzin roboczych, można powiedzieć, i Ty sama przejmowałaś ten proces i wiedziałaś, w jakim kierunku te media powinny zmierzać. Więc tak to wyglądało w drugim etapie. I teraz zobaczcie, jeżeli dzisiaj na przykład nie macie takiej Madzi albo nie macie trenera, ale chcielibyście stworzyć jakiś proces, który będzie działał w waszym studio, no to polecam właśnie pisać taki pamiętnik, czyli wziąć sobie kartkę i wypisać rzeczy, które dzisiaj tak naprawdę najbardziej przyczyniają się do rozwoju twojego studia treningowego. I często również jest tak, że mamy do czynienia z właścicielami, którzy nie mają jeszcze kadry.
Więc jeżeli dzisiaj ty robisz wszystko, no to polecamy, żeby wziąć kartkę i wypisać rzeczy, które ty robisz na co dzień i za chwilkę, to co ja znowu zrobiłem, zaznaczyć rzeczy, których nie lubicie robić, ale musicie je robić, żeby ta placówka dalej funkcjonowała.
Albo rzeczy, w których nie jesteście najlepsi po prostu.
Dokładnie. I tworzy Wam się nowe stanowisko pracy. I tutaj znowu, zobaczcie, na horyzoncie pojawiła się Madzia. Ja jej oddałem odpowiedzialność, jeżeli chodzi o finanse. Ja nawet dzisiaj nie mam pieniędzy w portfelu i na koncie wszystko ma Madzia, wszystko jest na koncie firmowym. A dlaczego? No bo ja nie chcę mieć w ogóle odpowiedzialności, jeżeli chodzi o finanse, bo ja się na tym nie znam. Tyle, kropka. I Madzia robi wszystko. I teraz zobaczcie, jak weźmiecie tą kartkę, no to macie od razu nowe stanowisko i wiecie, kogo możecie zatrudnić, prawda? Tylko teraz uwaga, no bo rekrutacja to nie jest prosta rzecz.
Powiedziałabym, że jedna z trudniejszych.
Dokładnie.
Łatwiejsze jest prowadzenie treningów.
Dlatego właśnie właściciele, trenerzy dalej prowadzą te treningi. I co byś zrobiła właśnie, jakbyś na przykład była teraz na tym etapie drugim, czyli masz już tą kartkę, masz napisane tam rzeczy, które mogłabyś oddać, chciałabyś nawet oddać i chcesz się wziąć za tą rekrutację, to co robisz? Ty jesteś dobra w rekrutacjach, więc możesz powiedzieć.
Szukam osoby, która spełniłaby moje oczekiwania.
Dokładnie.
To na tym etapie też popełniliśmy masę błędów.
Mhm. No i ja od razu mogę Wam powiedzieć, żebyście się nie łudzili, ale pierwsze osoby, które będziecie zatrudniać, tak jak to było u mnie, no to na pewno już mówiliśmy kiedyś, pójdą na straty. Mam nadzieję, że nie wszystkie, ale niektóre na pewno, no bo dzisiaj, jeżeli jeszcze nie macie doświadczenia, no to wiadomo, że będziecie zatrudniać osoby, z którymi lepiej Wam się będzie rozmawiało, osoby, które będą miały lepszy vibe i tak dalej, i tak dalej. Ale ja tutaj od razu mogę Wam tylko doradzić, że jeżeli kogoś zatrudniacie, to musicie zrobić to samo, co my zrobiliśmy w pierwszym etapie, czyli od razu wyznaczyć mu cel miesięczny. Czyli jeżeli ktoś przychodzi, dajesz mu, zakładamy zasady gry, odpowiedzialność w zadaniach, które były wypisane na tej kartce, no to od razu tam musi być cel, czyli jak my pod koniec miesiąca będziemy to weryfikować. Tak jest?
Jest.
Super. Czyli mamy tą osobę, osoba przychodzi, oddajemy te zadania, sprawdzamy i przechodzimy do trzeciego etapu. No i tutaj, jeżeli już mamy członków załogi, no to fajnie by było stworzyć strukturę organizacyjną. Jeżeli pojawiły się osoby, no to teraz fajnie, żebyście oddali odpowiedzialność w tych zadaniach, w których dzisiaj jesteście słabi albo po prostu nie chcecie ich robić. To już mówiliśmy na etapie drugim, jeżeli mamy procesy. No i teraz struktura organizacyjna. Możemy nasz przykład podać. Czyli my jesteśmy, zakładamy, na samej górze i pod nami jest nasz specjalista Kamil.
No i teraz Madzia współpracuje właśnie z Kamilem i Kamil nadzoruje pracę naszych wszystkich specjalistów. Może ty więcej coś powiesz, no bo ty jesteś w tym procesie.
To Kamil mnie odciąża najbardziej z części merytorycznej, bo ja nie jestem ani trenerem, ani fizjo, więc on często działa, jeżeli są jakieś wtopy, jeżeli są jakieś problemy. On jest właśnie tą osobą, która rozwiązuje je z naszymi specjalistami.
No i teraz zobacz, że ci mogę przerwać i nawiązując do tematu naszego dzisiejszego odcinka, trenerzy, właściciele studiów treningowych, którzy gaszą pożary. I dzięki temu, że my zbudowaliśmy tą strukturę, zbudowaliśmy procesy, no to my teraz nie musimy już gasić tych pożarów. Jeżeli coś się dzieje, to wtedy już Kamil wchodzi, zakładamy na pole gry i Kamil rozwiązuje problemy z naszymi specjalistami. I dzięki temu my dalej możemy trzymać odpowiednią wartość, taką, po jaką przychodzą nasi podopieczni. I po to jest właśnie ta struktura. My to mówiliśmy na konferencji, że struktura organizacyjna to jest nasze boisko, gdzie rozkładamy zawodników. I teraz każdy z tych zawodników ma swoje procesy, czyli zadania na boisku, jak ma grać, gdzie ma podawać, kto ma strzelać, żeby ten mecz wygrać.
Dokładnie.
Dobrze to powiedziałem?
Tak, a ty jako trener nie wejdziesz na boisko, tylko pomagasz im.
Za boiskiem.
<laughs> Dokładnie.
Za linią boczną. Dokładnie. No i tak właśnie powinno być. Tylko znowu zobaczcie, wracamy do etapu pierwszego. Jeżeli nie będziecie wyznaczać sobie żadnego celu, no to zmierzacie donikąd. Dlatego warto, żeby wyznaczać ten cel sobie przede wszystkim, weryfikować, w jakim kierunku idziecie i później, jeżeli przyjmujecie jakiegoś specjalistę bądź kogoś, kto będzie Wam pomagał, to jemu również trzeba wyznaczać cele. Bez tego ani rusz. Dlatego dla nas idealnym rozwiązaniem teraz jest to, że mamy aplikację. I aplikacja przede wszystkim wyznacza nam cel tygodniowy, tak samo jak podopiecznym, tak jak mówiłem wcześniej, plus wyznacza cel miesięczny i robi podsumowania. Czyli my mamy tak zwane nasze checklisty, widzimy każdego dnia, co musimy zrobić. Pod koniec tygodnia mamy tak zwany raport, podsumowanie tygodnia, widzimy, które działania przybliżają nas do realizacji tego celu, a które działania oddalają. I po prostu wywalamy te, które oddalają, które nic nie dają, a dodajemy zadania, które po prostu budują z nami to, co chcemy zbudować. Ok? Czyli mamy już tą strukturę organizacyjną. Fajnie, mamy kadrę, która z nami się rozwija, która rozwija tą placówkę.
Idziemy chyba dalej, co?
Mhm.
Czyli etap czwarty. I teraz zobacz, ty stajesz się właścicielem tak jak my się staliśmy, chociaż nie ukrywam, bo my dalej jeszcze jesteśmy w operacjach. Teraz na przykład jesteśmy w operacji tworzenia aplikacji. No bo jeżeli stworzymy aplikację, którą oczywiście wy zaraz będziecie mogli testować jako właściciele studiów treningowych, no to my z naszego doświadczenia, my nasze doświadczenie właśnie wrzucamy do tej aplikacji i tam będziecie tak naprawdę mieli wszystko czarno na białym, jak to działa u nas i będziecie mogli sobie kopiować jeden do jednego do siebie, żeby dostarczać odpowiednią wartość specjalistom, wam jako właścicielom, żeby dalej się rozwijać, plus co najważniejsze, waszym podopiecznym. Więc wiecie, co później jako właściciel studia działa, gdzie inwestować swój kapitał, gdzie tworzyć nowe projekty, czy nawet zatrudniać nowe osoby do projektów, no bo macie na to czas. I to zobaczcie, pokazaliśmy Wam właśnie etapami, co trzeba krok po kroku zrobić, od czego zacząć, żeby stać się tym właścicielem. Jakieś jeszcze tipy byśmy mieli? Bo mi jeden się nasuwa jeszcze. Że jak prowadzicie dzisiaj, czy jesteście właśnie w tym etapie pierwszym, operacyjnym, to ja pamiętam, jak ty też mi powiedziałaś, żebym wyznaczył sobie limit treningów. Czyli dzisiaj zakładamy, musimy obliczyć, ile potrzebujemy pieniędzy na to, żeby utrzymać to studio. Oblicz to, przelicz, czysta matematyka i tyle rób po prostu treningów dziennie. Nie rób więcej, bo twoja głowa jest najważniejsza i w momencie, kiedy ty prowadzisz treningi, to jesteś wkurzony, nie masz czasu na nic, plus nie masz czasu nawet, żeby myśleć o rozwoju, no bo masz dosyć tego miejsca. Dlatego limit treningów myślę, że jest też mega, mega istotny. No i ta kartka, gdzie piszemy sobie rzeczy, które działają, to jest istotne. Pamiętajcie, żeby notować to, co działa i notować to, co nie działa i to, co nie działa, to od razu wywalać jak najszybciej, tylko się da. Tylko pamiętajcie, żeby to analizować. No i wracając do początku, to jest najistotniejsze. 2026 rok. Wy w styczniu już musicie wiedzieć, jaki macie cel na pierwszy miesiąc. Nie na 3, 6, 12, tylko na pierwszy miesiąc, to bo to jest wasz pierwszy kierunek, czyli nie chcemy od razu zarabiać 30 tysięcy, jak mówią osoby, coache, tak, tego mi zabrakło, coache na Instagramie, że możesz zarabiać 30 tysięcy w miesiąc.
Coache.
Nie da się, uwierzcie mi, że się nie da, jeżeli nie macie odpowiedniej strategii.
Może inaczej, to może być cel długoterminowy, ale trzeba je podzielić na krótkoterminowy.
Dokładnie. Czyli na początku chcemy zarabiać 10, 15, 20, 25 i dopiero 30. To jest tak samo, jakby przyszedł do Was podopieczny i od razu chciałby zrzucić 30 kg w jeden miesiąc. No nie da się, na początku go edukujecie, więc my też Was edukujemy, co zrobić, żeby właśnie dojść do tego czwartego etapu jako właściciel. Tutaj chyba już mamy wszystko, co?
Mhm.
Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie dzisiejszego tematu, jeżeli chcielibyście, żebyśmy Wam pomogli, jak wyjść na przykład z jednego etapu i przejść do kolejnego, no to oczywiście zachęcamy do pisania komentarzy, a jeżeli chcielibyście dowiedzieć się troszeczkę więcej o naszej aplikacji, to również zapraszamy do opisu tego filmu. Tam macie link do naszej stronie, gdzie więcej troszeczkę o tym piszemy. Pamiętajcie, że aplikacja będzie tylko dla jednego studia z jednego miasta, abyście nie mieli sobie równych i korzystali w 100% z naszego know-how. Czyli chcemy zbudować swoją społeczność właścicieli studiów treningowych, którzy dostarczają odpowiednią wartość i budują z nami ten rynek. Dziękuję Ci, Madziu, za dzisiejszy odcinek i dziękuję przede wszystkim, że się pojawiłaś i trzymałaś mnie krótko, jeżeli chodzi o nadzorowanie mojej pracy i zadawanie mi pytania, czemu ty to robisz, czemu ty to czynisz?
Czemu to czynisz?
No bo dzięki temu, widzicie, mieliśmy czas na to, żeby ja miałem czas na to, żeby stać się bobem budowniczym i zacząć tworzyć procesy. No i nie ukrywam, że pierwszy proces, który stworzyłem i oddałem odpowiedzialność, no to właśnie media społecznościowe, czyli tworzenie kontentu, który później tworzyła Madzia. Kropka. Więc życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze i oczywiście trzymam kciuki za to, żeby w przyszłym roku Wasze placówki stały się jeszcze lepsze, żebyście dostarczali jeszcze lepszą wartość Waszym podopiecznym i przede wszystkim, żebyście mieli satysfakcję z tego, co robicie.
Wyszły tutaj życzenia noworoczne, więc ja się dołączam.
Dokładnie. Dziękujemy, trzymajcie się. Miłego, miłego dnia.